Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Właśnie przed chwileczką miałem taką nietypową sytuację w moim akwarium. Otóż o te dwa pigeony wszczęły akcję i zjadły wspólnie razem z tym ziomkiem Blue Snake Skin i o tym drugim zjadły mi raka. Raczek sobie żył już dosyć długo. Myślę, że ze dwa miesiące albo trzy. Znały go już. Chodził sobie to tu, to tam, aż tu nagle słyszę wielkie poruszenie w akwarium i patrzę, a tam akcja jedzenia raka. Rozszarpały go na strzępy. Jak już zaczęła jedna, potem druga, to tylko pióra się posypały. A tu proszę bardzo, na pozór spokojne ryby. I jeszcze je podejrzewam o chorobę, co niektóre oczywiście. A tu taka akcja. Przy okazji chciałem pokazać też, zobaczcie, jak fajnie urosła tutaj na środku Hygrofilia polisperma. Na ostatnim filmie o karmieniu na przykład dyskowców, czy tam o filmie yy, o, o paletkach w akwarium roślinnym. Można było zobaczyć, jak ta hygrofilia dopiero była posadzona i ledwo wyrastała nad ten kamień. A tu o proszę, minęło cztery tygodnie i już dorasta do powierzchni wody. Od momentu, kiedy dozuję dwutlenek węgla, też ładnie mi zaczęła rosnąć żabienica. Ona wypuszczała wcześniej liście takie dosyć mniej marne. Teraz też tam szału nie ma, bo jeszcze nie jest odpowiednie podłoże. Oczywiście w piasku to ona tam raczej nie będzie rosła, nawet jak będziemy dozować dwutlenek węgla. Brakuje jej składników odżywczych ewidentnie do wytworzenia jeszcze lepszych, ładniejszych liści. Ale planuję w niedługim czasie restart i zrobię wszystko inaczej. Już wiem, że rośliny mogą rosnąć z paletkami, że paletki czują się dobrze. Oczywiście są takie sztuki w moim akwarium, które nie mają się w tym momencie najlepiej, ale nad nimi pracuję. Ale to nie jest wynikiem tego, że w akwarium są rośliny.
Tutaj zasadziłem jeszcze kryptokoryny. Niestety dzisiaj nie przypomnę sobie nazwy. Jeszcze mamy pozostałości starych liści, które obumierają na rzecz nowych liści. To roślina wytwarza liście te, które już tutaj są wszystkie. To są liście, które wyrosły w tym akwarium. A te stare to są z poprzedniego zbiornika, więc one się nie zaaklimatyzowały i muszą obumrzeć. Roślina się zaaklimatyzuje i będzie już ładnie wyglądać. Tutaj mamy, ja ją tak nazywam po polsku, synema trójkwiatowa. I tu jest z nią jakiś taki dziwny problem, ponieważ w innym akwarium rośnie mi zupełnie inaczej niż tutaj. Rośnie nawet całkiem nieźle, a tutaj no, nie wygląda dobrze. No i tutaj też znowu mam odpowiedź. Winowajcą jest podłoże, a raczej jego brak, bo tutaj jest piaseczek, ja wiem, może centymetr albo dwa, no to skąd ona ma czerpać składniki odżywcze? Nawet nie jestem w stanie zaaplikować w takie mizerne podłoże jakichś tabletek nawozowych. No i tutaj jest jeszcze ten lotos. Tajwan bodajże tak się nazywa. On to nam go pigeon zasłania, on teraz troszkę odsłonił. No też niedawno posadzony i też ładnie idzie w górę. Tutaj mamy tego turkusa, którego będę musiał leczyć niestety w najbliższym czasie. Już przygotowuję akwarium, gdyż w tym ogólnym zbiorniku nie jestem w stanie wykryć, co mu dolega. Jak go przerzucę na inny baniek, na czyste szkło, szkło razem z tym drugim turkusem, to wtedy będę bardziej mógł coś więcej powiedzieć. No i akwarium prezentuje się całkiem ciekawie z tymi roślinami. Coraz większej rzeszy ludzi się podoba. Coraz większej, więcej osób, które mnie odwiedzają, mówią, że jest fajnie, że jest fajna zmiana. O, proszę bardzo. A broniłem się przed roślinami dłuższy czas, słuchając większości osób na forach internetowych, dyskowcach, żeby nie sadzić, nie łączyć, bo będzie problem. Bo rośliny nie będą rosły, zrobi się syf i będzie początek końca akwarium. No a tymczasem są oczywiście ryby, tak jak wspomniałem, które mają niedomagania, ale to nie jest wynikiem właśnie tego, że są rośliny w akwarium, a jest co innego i jestem właśnie w tym momencie na etapie dochodzenia, o co chodzi.
I z drugiej strony akwarium. Lolikaria, jakaś tam lolikaria, ale co to jest, dokładnie nie powiem. Potrzebowałbym więcej takich sztuk. Będę przy restarcie szukał czegoś takiego i razem zrobię im tam kwarantannę wszystkim. Zechcę więcej zbrojników też, a tutaj mamy jeszcze dodatkowo kolejną hygrofilię. Ale też nazwy nie pamiętam. No kurczę, dziś słabo z tymi nazwami jest u mnie. Okej. Dziękuję za uwagę. Do następnego filmiku.